Po pierwsze chciałbym powiedzieć, zwrócić uwagę, że znajdujemy się w dosyć wyjątkowym towarzystwie, a mianowicie na tej sali znajdują się ludzie, którzy kierują się nie tylko dobrem osobistym, dobrem ewentualnie grupowym, ale dobrem wspólnym, ponieważ niestety dla większości mieszkańców Polski mówiących po polsku, no czasami, tak jak tutaj kolega mówił, ciężko mi zaliczyć ich do narodu polskiego świadomego, bo naród świadomy Polski stanowi niestety mniejszość. Tak nam się dramatyczne dzieje w dwudziestym wieku ułożyły, że większość ludzi mieszkających nad, w dorzeczu Wisły, Odry, Bugu kieruje się głównie dobrem osobistym. Na zasadzie mnie nieważne czyje co je, ważne to je, co je moje. Moja chata z kraja, znamy to. Natomiast my tutaj zgromadzeni i ludzie zgromadzeni na tego typu spotkaniach kierują się taką abstrakcją jak dobro wspólne. My troszczymy się nie tylko o to, że nasze interesy mają się dobrze, mają się źle. My troszczymy się również o interesy polskiego rolnika, polskiego przedsiębiorcy, z którym w ogóle nic nas nie łączy. Bo my wiemy, my rozumiemy, pojmujemy, że jeżeli polskiemu przedsiębiorcy, polskiemu rolnikowi, polskiemu nauczycielowi będzie się dobrze wiodło, to w rezultacie ostatecznym wszystkim nam będzie lepiej. Niestety takich ludzi jest mało i ta praca, jak tutaj kolega Przybył mówił, koncentruje się na barkach tej niewielkiej grupy, która do tego nie ma zbyt wiele środków finansowych, zasobów, żeby, żeby tą nierówną walkę prowadzić. Przeciwko sobie mamy siły bardzo zasobne, mamy ludzi, którzy prowadzą no, nawet w, w, powiedzmy globalnie pewną inżynierię społeczną, która ma zmienić nas, ma zmienić strukturę własnościową w naszym kraju, ale nie tylko w naszym kraju. Którzy, ludzi, którzy mają pewne plany, którzy tworzą pewne idee, którymi próbują nas zarazić na takiej zasadzie, żeby, żebyśmy my niszczyli nasz, nasz interes, my niweczyli, prawda, szanse młodego pokolenia i jeszcze uważali, że tak robić należy i że robimy dobrze. Więc to są bardzo sprytni ludzie, którzy posiadają pewną wiedzę społeczną, której nie używają dla dobra wspólnego, ale dla dobra swojego, a, a, a na niekorzyść naszą. To są ludzie bardzo nieuczciwi. Tutaj też bym nie chciał, bo niektórzy mają taką manierę, chcą, żeby tu podawać nazwiska, jakąś narodowość tych ludzi. To są, to, to jest wieloetniczne pewne środowisko ludzi związanych przeważnie z finansami, ludzi, którzy przestudiowali doskonale dzieje świata, historię ludzkości i oni wiedzą, że od czasu do czasu W momentach, kiedy pewne grupy zaczynają gromadzić większość zasobów w swojej dłoni, dochodzi do przegrzania koniunktury, że się tak wyrażę, i do rewolucji. Więc oni doskonale wiedzą, że niektórzy monarchowie tracili głowy, na przykład, na przykład król Francji czy car Rosji, no i oni zawczasu po prostu schowali się za kurtynę i udają, że ich nie ma, że to ten, kto mówi, że to jakieś grupy finansowe tutaj sterują za kulis, to teorie spiskowe, wiecie, to oni tam nie. Jakieś, jakieś tam paru się zebrało i tutaj teorie spiskowe, bo w ogóle nie ma czegoś takiego jak globalizm. No jeżeli nie ma czegoś takiego jak globalizm, no to ostatnio na przykład pan redaktor Sumliński wyciągnął dokument, widziałem, pokazywał z Fundacji Rockefellera sprzed ponad dziesięciu lat, gdzie na przykład był, był scenariusz pandemii światowej opisany, rozpisany dokładnie niemal to samo, prawda, co się później wydarzyło. No on napisał do Fundacji Rockefellera, prawda, no tak, tak trochę, trochę można to jako żart potraktować. No on tam, chodziło jemu o, o potwierdzenie tego dokumentu i zapytał, no jak wam się udało tak, tak to przewidzieć, tą, tą przyszłość? Oni mu odpowiedzieli, że no wiedzą, że, że on tutaj nie do końca pyta o to, o co pyta, no ale faktycznie oni mają wysokiej klasy specjalistów. Więc oni faktycznie mają wysokiej klasy specjalistów i oni o nas, to też podkreślam, o nas wiedzą więcej niż my sami wiemy o sobie. Czytałem ostatnio taką książkę na temat Big Data Analysis. To jest coś, coś kapitalnego, że na zasadzie, że, że można badając pliki cookies, które zostają w przeglądarkach, które my sobie gdzieś tam przeglądamy, te strony nam się wyświetlają, są programy, które potrafią profilować takich ludzi. No i na przykład, jeżeli ktoś ogląda Głos Obywatelski, jakieś jeszcze inne tego typu, no to może zostać zaklasyfikowany, bo, bo wiemy, czym się interesuje mniej więcej. To tak działa, że ja byłem na przykład u moich znajomych i sobie na YouTubie oglądali, oglądaliśmy sobie muzykę. Ja włączyłem kilka jakichś piosenek, im pokazywałem i za chwilę pojawiła się lista taka, którą ja tam zwykle oglądam. Po prostu namierzyło mnie. Więc oni, oni po prostu wiedzą bardzo dużo na, nas te, na nasz temat, dlatego cieszę się, że, że tutaj Jan Przybył opowiedział właśnie o tym takim krytycznym podejściu, nie krytykanckim, ale krytycznym do tego, co robili Polacy, dlaczego wygrywali i dlaczego przegrywali. To powinno się robić na chłodno, ponieważ bardzo często u nas jest taki hura patriotyzm, dzielny, wielki naród polski, no guzik prawda, bo tego dzielnego narodu to jest do dwudziestu procent.
Cieszę się, że to w tych środowiskach alternatywnych, że tak bym je nazwał, po prostu no, ta, ta, ta wiedza się rozszerza i ta świadomość, niestety smutna, i w, no, w coraz to nowych jakichś tam gronach, które, które dołączają do tego ruchu alternatywnego, właśnie słyszę, że, że no Polacy świadomi to jest do dwudziestu procent. No, Polacy też lubią się tak jakoś trochę czasami na przykład wywyższać nad Czechami, że Czesi tacy, a takie szwejki, nie? Widzieliśmy ostatnio protesty w Pradze, sto tysięcy ludzi przyszło. U nas zorganizujmy protest. No to ludzie będą protestować, prawda, lajki wciskając albo komentując. To też, też jest irytujące, że są ludzie świadomi, którzy jeszcze nie zaangażowali się w realną działalność. No i mam pytanie do tych ludzi, no to kiedy wy się ruszycie? Jak już będzie za późno? No bo ja rozumiem, że ktoś jest zmanipulowany, podatny na manipulacje i on wierzy, że Polska się rozwija i Niemcy nam zazdroszczą sukcesów gospodarczych, bo się naoglądał pewnej telewizji rządowej. I takich ludzi też trochę jest. Na przykład tutaj kolega przybył, mówił, że spotkał ostatnio emerytkę, która pobierała emeryturę na poczcie i mu powiedziała, proszę pana, tak dobrze to w Polsce jeszcze nigdy nie było. Są tacy ludzie, którzy żyją w tego typu matriksie. Tak, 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 bo, bo, rząd, bo rząd dodrukowuje po prostu puste pieniądze, rozdaje tym ludziom, oni się cieszą, że siana dostali, mają pełny portfel siana, po prostu jak, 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 jak to się mówi, Afroamerykanie w Stanach Zjednoczonych. No i niestety jest taka grupa, natomiast jest grupa taka również, która, którą należy zaliczyć do kategorii ludzi świadomych, bo jeżeli wchodzimy na różne nawet kanały w mediach społecznościowych, no to mamy dziesięć tysięcy wyświetleń filmu, dwadzieścia tysięcy, pięćdziesiąt, nawet sto, niektóre mają kilkaset tysięcy, no więc ktoś to ogląda. I z komentarzy widzimy, że ludzie się z tym zgadzają. No ale jeżeli robimy spotkanie jakieś, to bardzo mało ludzi przychodzi. No więc gdzie są ci ludzie, którzy już są świadomi? I, i myślę, że, że to jest, tak jak tutaj z jednym z kolegów rozmawiałem, to jest pewien grzech zaniedbania, grzech zaniechania, bo jeżeli są ludzie, którzy nie chcą czynić dobra, no to się nie dziwmy, że zło zwycięży. Bo naprawdę tutaj mamy co chwila jakieś takie próby narzucania zamordyzmu. Jak nie tędy, to owędy. Mieliśmy terror sanitarny, teraz Nasze władze krajowe chcą nam nowy, nową ustawę właśnie zamordystyczną. Już nam projekty tutaj puszczają jak balony próbne, bo to działa też w ten sposób. Politycy działają w ten sposób, że oni wypuszczają balony próbne. Jeżeli widzą, że jest opór, to oni się wycofują, bo politycy grają tak, jak my im na to pozwolimy. Bo jest jeszcze coś takiego jak wybory i oni boją się przegrać. To jest największy strach polityków, to jest to, że oni mogą stracić władzę, czyli ten, ten żłób, korytko, te stołeczki i, i oni się tego boją, bo nie jest też prawdą. Ja też ostrzegam ludzi, żeby nie wierzyli tym różnym, różnym właśnie tym ludziom, którzy naprawdę głoszą teorie spiskowe, że tam się łopatą głosy dosypuje. Siedziałem wie, wiele razy w komisjach wyborczych, jeszcze od czasów jak Kwaśniewskiego na dwie kadencje wybrali. Wiem, jak to wygląda, można podfałszować jakiś tam margines. Tam, no to pamiętacie, że można było krzyżyk dopisać i głos był nieważny. Ale to jest margines. To samo mówi na przykład kolega Korczarowski z Emisji T V, który też był, jego rodzice zasiadali w komisji, Jan Przybył też był w komisji, gdzie pewne siły po prostu tak wygrywały, siedemdziesiąt procent.
Pani prezydent Zdanowska dostała siedemdziesiąt procent ponad głosów, liczyłem głosy.
Tak. Tak, więc, więc ja też, ja też ostrzegam, ostrzegam przed, przed tak, że, że tutaj, żeby nie wierzyć ludziom, którzy mówią, że tu się drukuje, fałszuje, gdzieś tam, nie, nie drukuje się.
To nie było fałszerstwo.
Niestety to jest prawda taka, że większość ludzi jest już tak otumaniona, że oni wybierają tych, których im telewizor podkłada. Natomiast mamy tą jedną piątą około, około ludzi, którzy wiedzą, którzy już wiedzą, tylko jeszcze się nie zorganizowali. Więc niestety sami musimy liczyć na siebie. Jeżeli my nie, nie, nie zrobimy pewnej pracy, to możemy być pewni, że nikt za nas nie zrobi. Także na pewno trzeba, trzeba się bardziej zaangażować, trzeba postraszyć polityków, trzeba znów nacisnąć na nich i, i po prostu stanąć w obronie naszych, naszych interesów. Bo, bo nie wiem, na pewno ludzie, którzy znajdują się na tej sali, czytali ten projekt ustawy, wiedzą, że można tam zajmować mieszkania już, można majątek, można zablokować na przykład produkcję w jakiejś firmie, po prostu od tak. Czyli, czyli w tym momencie mamy taki komunizm dwa zero, totalitaryzm nowy, jak zwał, tak zwał. Mamy kolejne zakusy i znowu trzeba będzie stawić, stawić opór. Ale apeluję do wszystkich właśnie o większe zaangażowanie, przede wszystkim do tych, którzy się jeszcze nie zaangażowali w takie organizacje jak Watahy Głosu Obywatelskiego, żeby to zrobili, dopóki jest jeszcze czas. Dziękuję bardzo.